Hej, witam was w nowym odcinku, w którym będziemy grali w Minecraft Fungal Infection, czyli zaraza grzybkowa. Zapraszam do oglądania. Na początku Proto miał problemy z dołączeniem, ale szybko się rozwiązały.
Piszę. Czemu mam Stalingrad włączone? Miałem włączony Stalingrad.
Wejście do tego cave'a okazało się złym pomysłem i szybko zakończyło się wiadomo czym.
A nie ten.
Wykopałem pierwsze drzewo. Zachciało mi się jeszcze zdobyć węgiel, który widziałem na wejściu do jaskini. Ale powstrzymał mnie oto ten zielony ludek. No to wziąłem się za kopanie dziury, która stała się potem moją bazą.
Nareszcie.
Jak Proto mnie znalazł, zrobiłem dla nas kamienne itemy. Po tym wzięliśmy się za bazę i kilka innych rzeczy. Robiło się już ciemno, a my dokończyliśmy bazę i przy okazji zdobyliśmy troszkę jedzenia.
No, noc będzie... Aha, 2,5 serca? Bo mnie w tyłek strzelił. Drzwi zrobiłem. I co to jest? No był tutaj blok tego. Taki wiesz. Czemu to jest cobblestone? Nie wiem.
Po wykopaniu naszego znaleziska wybrałem się na dwór, lecz nie skończyło się to dobrze.
No mi też.
Zdobyłem też trochę drewna na węgiel, który przeznaczymy na pochodnie.
Nie rób, mam.
Zrobiłem to anyway. Po ulepszeniu bazy zachciało mi się walczyć z potworami, więc poszłem na dwór.
Co?
Czy mi się tak wydaje?
Ta, to nie był dobry pomysł.
Nie są potrzebne nici. Jest potrzebne pióro, patyk i ten. No, pióro. Początek tej infekcji.
Słyszeliśmy pod ziemią ciągle te zielone ludki, dlatego wkopaliśmy się pod ziemię, żeby ich znaleźć.
Chyba że jeszcze nie ma.
I tak oto przeżyliśmy dzień pierwszy.
Mhm.
Wyruszyłem w poszukiwaniu jedzenia.
Specjalna broń. A to jest? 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 Jest tutaj pod ziemią? Jest tu pod ziemią? A co?
To nie była idealna sytuacja.
A gdzie to jest? Dokładnie.
Proto poszedł szukać tego potwora, a ja zająłem się przepalaniem jedzenia.
O, tu jest. To jest mutant grzybowy.
Usłyszałem jakieś dźwięki na dworze, więc zajrzałem na zewnątrz i... Tak, ktoś tam był.
O Jezu, co ja tu spotkałem? Co to jest? To jest latający. Latający jeden i drugi. Jezu, co to jest? To jest normalny jeden ujeżdżający drugiego. Grzyba centralnego z respa.
Walka z grzybiarzem hell yeah. O, ale troszkę dużo bije, więc nie dzięki.
Czyli jestem w dupie.
No mówię, że latający.
Hehe, nowy itemek.
Jest nowe jakieś radio. Czy radio?
Po zebraniu itemów ukryłem się w bazie i czekałem na Proto, aż wróci z testowania tego moda. I zdobyłem kilka nowych rzeczy, na przykład tamto serce.
Nie, bo z mózgu możesz zrobić zupę.
No i dowiedziałem się, jak zrobić jedzenie. Obrzydliwe.
Dać hejsta.
Też chciałem się pozbyć tego czegoś na naszej bazie. Sobie pomyślałem, to wygląda jak villager.
No.
Co złego może to zrobić? To było szybkie.
Tam jest jeszcze twoja wersja, nie? Ma siekierę. No. Chyba. Ej. Rot się na serio wystraszył. Miejmy nadzieję, że jest tutaj matka. No. Modyfikacje na broń by się przydały. I na te fortyfikacje. Ale po co? Przecież damy radę.
What the hell? Oh my God, no way.
O.
Yeah.
To.
No, ten mod dodaje bardzo fajne bronie. Szkoda, że na żadną nas nie stać. Na szczęście mogę zrobić jedną. I to nie broń. To kebab.
Zauważyłem też, że te potwory chyba nie potrafią otwierać drzwi. Na pewno się to przyda.
Nie. Nie potrafię.
Udało mi się przyprowadzić jakiegoś potwora pod drzwi.
Nie wiem. Szczerze nie wiem. Oglądałem i nawet oni nie widzieli. O, mam żelazo. Ale jedno. Bo wiesz, bo kopiemy w górze, no to byłem na poziomie 50.
I tak oto znalazłem matkę, o której mówił Proto. Z czego wiem, to jest to takie serce całej tej infekcji.
Gdzie?
I prawie zdechłem od pająka.
Pokaż.
Czyli ta niezbyt ciekawa sytuacja.
Gdzie jest roślina? To jest to! Widzisz? To są takie... O, widzisz? Pillager. Nie. O, to jest to! To jest właśnie ta matka. Nie! Ale jest kolejna. O nie. A nie, spadła. Widzisz? No, ona się broni. Żyje. Nie atakuj, nie atakuj. Żyje. Ale patrz, widzisz to drewno? To już nie jest drewno, tylko patyki dostajesz z tego. Miałem je w mocniejsze. O, widzisz? Tam jest. Spadaj stąd. Szybko, szybko, szybko. Tam biegnie do ciebie, biegnie do ciebie. Jest szybki, dużo obrażeń zadaje.
Poprosiłem Proto o części na kebaba.
Red kebab. Już ci daję serce, masz.
Zabierz to, zabierz to, zabierz to. To będzie infekować kamień. Infekuje wszystkie bloki. Na skrzynkę też. Ile? A miecz 10 attack damage, 2 razy 2 attack speed plus 2,5 entity reach. Czyli ma o 2,5 większy zasięg.
W tym momencie wiedziałem już, jaki jest mój cel.
No tylko serce zjadłeś.
I kolejny dzień za nami.
Znaczy przerobiłeś na kebaba. Mięso. O, to niewidzialny jest, tylko oczy widać. Latający, latający. A jakby co, niektóre potrafią strzelać.
Po jakimś czasie nareszcie odzyskałem swoje itemy i wróciłem do bazy. Ta wyprawa była bardzo nieudana.
No wiem.
Proto w tym czasie zdobył trochę żelaza, ale malutko.
A tam jest cave na dole. Ale trochę się cykałem samemu iść.
Zachciało mi się iść do tej jaskini i przyznam, że wyglądała nieciekawie. Ale była duża, więc warto zaryzykować.
No. Jest ten grzybowy potwór. Jest zły. O matko! O, zamknąłem cię tam. Widziałem żelazo. Taki gościu, co rzuca czymś.
Po zdobyciu tony żelaza musiałem jakoś wrócić, a oczywiście tamten potwór dalej tu...
Ale jest urosła.
<laughs> Ho, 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 to nie było fajne.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Fast as fuck, boy.
Mission Impossible, czas zacząć!
Zapomniałem wspomnieć.
No. Sorry, ale to komiczne.
Still fast as fuck, boy. Come get some. <laughs> Do you have any idea how fast I am?
To nie była fajna wyprawa, ale za to mam dużo żelaza i możemy zrobić z tego zbrojki i narzędzia.
Nudle? Dwa.
Wyszłem na dwór i znalazłem takie dziwne krzaczki.
Patrz.
Chyba nie były do niczego potrzebne. Jakieś dziwne narosty. I niczego nie robiły, to poszłem dalej.
Patrz. To jest większe, widzisz? Zbieram patyki. Żelazną, bo na żadną nas nie stać za bardzo. To jest, tylko czekaj chwilę. Lata, o matko. Drogę to jest straszne. Tak. Pewnie tak. Wiem, że... Wiem tylko, że szkło nie. A ja małego eksperymenta walnę. Czemu?
Za dużo.
I don't think you have any idea how fast I really am.
Lawa.
I'm fast as fuck, boy. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Do you have any idea how fast I am?
Straciłem zbroję. Kość masz? No. Jest. Patrz na to.
Proto zrobił właśnie pierwszą broń z tego oto moda.
I to żyje. A ile obrażeń zadaje miecz? Żelazny. Też. Miałem tyle tych kawałków ciała, tych potworów. Wszystko poszło. Nie, w lawie. Creeper akurat wybuchł.
Proto zginął w tym cave'ie i stracił itemy.
A tam jest węgiel.
Kilka udało mi się odzyskać, ale nie wszystkie.
O matko!
Brach. Oto koniec części pierwszej naszej przygody na tym modzie. Następna część pojawi się, zgaduję, że w nowym roku, coś około w styczniu, bo długo mi schodzi robienie tego. Ogólnie zostawcie komentarz, jak wam się podoba, co zmienić, co wyszło dobrze, co nie, bo nie jestem mistrzem w robieniu filmików i ogólnie w niczym, ale ta. I też ten filmik został zrobiony już w wakacje, więc troszkę minęło, odkąd to nagraliśmy. W pewnym momencie mieliśmy takie: hej, czemu nie zrobić tego filmiku na YouTubie? Bo na początku to miał być normalna przygoda w Minecrafcie, prywatna, ale wyszło o to i tak. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.